Udało mi się ściąć pierwsze drzewo.
To co następnym krokiem będzie bruk?
Okej. Patrz, jaki ja mam pomysł. Chodź. Chodź tu.
Mhm. O rety, będziemy mieli kryjówkę pod ziemią?
Nie.
Co to?
Co?
Słyszałam takie groźne sapnięcie.
Nie rozumiem.
Widzę tylko krowę, to chyba nie krowa. Okej. A gdzie? A, rozumiem.
Hehe.
Hehe.
Teraz rozumiesz.
O, tu, tu.
Trzeba tędy.
Okej, dzięki.
Lubimy.
No właśnie, zbierajmy teraz wełnę.
No.
Jeśli się przydarzy jakaś owca.
Ale teraz.
O, woda, jak przyjemnie.
Krówka.
Bierz mięsko.
Jedzonko. Mamy mięsko.
O nie, mała krówka. Nie ruszaj małej krówki. Nie mówmy jej, co zrobiliśmy.
<laughs> Nie mów.
<laughs>
Ja mam trzy wełny.
No i już zapada zmierzch. Ja potrzebuję owcy.
Pyszne mięsko.
<gasps> Tak, tam widzę fioletowe moje ulubione kwiaty. Tak.
A ja owcę biorę.
Kwiaty ważniejsze.
Kolejna owca. Nie, owca ważniejsza.
Muszę mieć, to są piwonie.
Tutaj ładnie.
Dawaj coś zbudujemy, bo ciemno i zaraz przyjdą potwory, już tam idą. Chodź na brzeg. Dawaj na brzeg.
O, piesek.
Ale zobacz, tu mamy gotowe, wykopane, patrz. Cisz.
O tak, kopiemy. Mining.
Wyrównamy sobie tylko i na noc będzie jak znalazł.
Oj. <gasps> Węgiel!
No super.
To zostawiam tobie ten węgiel.
Dzięki. Weź nam zrób dach przez ten czas może. No i oczywiście światełko.
O! O nie. Dobrze, że mam złote. What? Teren oświetlony. Mamy światło. O! Tu już rozkopałaś. To ja tu nam wstawię piecyk i crafting. Hmm.
A ja zbieram drewno.
Przepalę mięso. Okej. I jeszcze zrobię nam łóżka.
Okej, masz tyle wełny?
Mhm.
Masz różowe łóżko?
One for you, one for me. Tu jest łóżko for you.
Super, dzięki.
A tu jest łóżko for me. Oj! A!
<laughs> Uważaj, bo ci się poduszka zapali.
A, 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 a. No to...
Dobranoc.
Poczekaj.
A, niewygodnie.
Good morning.
Good morning.
Coś mięska. Miam.
Śniadanie? Ja dziękuję. Nie jestem głodna. Wezmę na później. Dużo tego mięsa masz. Zrobię deski z tego, co uzbierałam do tej pory. Nie jest ich za dużo. Może pójdę jeszcze po drewno?
Ja też pójdę po drewno.
O, biorę to drzewko. Dobrze, że jest tutaj dużo drzew, nie będziemy się bić. Chyba.